Cześć, witam serdecznie, z tej strony Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Witam Was na zapowiedzi pierwszej kolejki drugiej Ligi Żużlowej, nagranej indywidualnie. W jakiś sposób udało mi się to wszystko ogarnąć, tak więc zajmiemy się tą drugą ligą. Nie będę ukrywał, że no miałem tutaj ochotę zrobić trochę inne tło, nie takie smutne, czarno-białe. Mój pomysł był mniej więcej taki. No ale Adam jest tutaj panem i władcą kanału, powiedział, że nie bardzo, że jednak zostawić takie. No i cóż ja mogę tu powiedzieć, zresztą może faktycznie wyszłoby to zbyt stronniczo, no bo w końcu druga liga i wiadomo, komu ja sprzyjam, ale będę się tutaj silił, być może czasem faktycznie silił na siłę, żeby to powiedzieć jak najbardziej nie po polsku, na obiektywizm. Tak więc zaczynamy to nie podsumowanie, zapowiedź pierwszej kolejki drugiej ligi żużlowej. Teraz robimy tu jakieś czary i możemy zaczynać od meczu historycznego. Chyba tak, bo druga liga wchodzi do Canal Plusa, co prawda tylko jeden mecz w kolejce. No i to właśnie będzie ten pierwszy mecz sezonu 2022, mecz pomiędzy RZTŻ-em, czyli Rzeszowską Stalą, a Kolejarzem Opole. Mecz w sobotę o godzinie 14. No i znamy już składy awizowane na to spotkanie. W ekipie gości Pontus Aspgren z numerem pierwszym, z dwójką Oskar Stępień. No, w to chyba akurat nie wierzymy. Tutaj albo będzie któryś z gości, może Theo Johansson, ale pewnie raczej jako gość faktycznie Bartek Kowalski. Z trójką Oskar Polis, z czwórką Adrian Cyfer, piątka Jacob Thorssell, no i duet juniorski Espen Hierlind i Jakub Poczta, czyli faktycznie już mamy pierwszego gościa, oczywiście z ostrowskiej szkółki trenera Mariusza Staszewskiego. Natomiast jeśli chodzi o ekipę gospodarzy, Hubert Łęgowik z dziewiątką, Paweł Miesiąc z dziesiątką, Kevin Welbert z jedenastką, Edward Krczmarz z dwunastką, Dawid Lampart z trzynastką, czternastka, no to debiutant, kolejny debiutant na polskich torach Gustaw Gran i Mateusz Majcher, już trochę lepiej znany rzeszowskim kibicom, czy w ogóle kibicom drugiej ligi żużlowej. No więc czego się spodziewać po ekipie z Opola? No tak jak mówię, zmiany pod dwójką, albo jeżeli coś tam nie wypali po drodze z ewentualną zmianą w składzie, no to Espen Hierlind, może na razie mało znany, Duńczyk, aczkolwiek no już myślę, że no skoro trafia do awizowanego składu w pierwszym tygodniu, no to jednak ktoś widzi w nim jakiś potencjał. Jakub Poczta jak najbardziej też z rezerwy zwykłej mógłby wskakiwać na tę pozycję. Troszkę można się obawiać o Adriana Cyfera, no bo zeszły sezon, notabene w Rzeszowie, miał taki średni, nie spełnił raczej tych oczekiwań, zresztą nie bez powodu w tym Rzeszowie nie został. No a jeśli chodzi o ekipę rzeszowską, no tutaj wielkie powroty Pawła Miesiąca, Dawida Lamparta, Edwarda Krczmarza, może niekoniecznie do Rzeszowa, ale ogólnie do polskiej ligi. Kevin Wölbert nie został w Poznaniu, tak jak to też zapowiadał, nie poszedł do Landshut, do żadnej ekipy niemieckiej. On chce jednak jeździć w polskich ekipach, nawet jeśli niemiecka jest w ligach polskich i co więcej pnie się w tej hierarchii już do pierwszej ligi, no to on jednak został w drugiej lidze i akurat trafił do ekipy rzeszowskiej, bardzo mocnej. Do tego Hubert Łęgowik, który też dobrze zna Opole, no ale Rzeszów jedzie tym razem u siebie. Mateusz Majcher, którego ja pamiętam z meczu w Poznaniu w zeszłym roku, 3 trójki. Ta ostatnia zdobyta tak naprawdę po 3,5 okrążenia, upadek nie z własnej winy, no i trochę się poobijał, dlatego nie pojechał w kolejnych biegach, między innymi w biegach nominowanych, a był tam wówczas chyba na pewno najjaśniejszą postacią ekipy Żurawi. No zresztą chyba w tamtym meczu debiutował właśnie Adrian Cyfer w ekipie rzeszowskiej, no i dość powiedzieć, że Mateusz Majcher był najjaśniejszą postacią tamtej ekipy. No a oczywiście Edek Krczmarz, Kevin Wölbert to też dobrzy znajomi moi z Poznania, więc wierzę, że tutaj no Rzeszów jednak jest mocniejszą ekipą. Opole przynajmniej w tym zestawieniu, nawet jeśli weźmiemy poprawkę na Oskara Stępnia, nie budzi we mnie jakiegoś takiego zaufania. Owszem, Pontus Aspgren, doświadczony zawodnik, Jacob Thorssell też wyjadacz, zwłaszcza tych drugoligowych torów. No ale tak jak mówię, Cyfer niekoniecznie, Oskar Polis również nie bardzo się ma do czego przyczepić. A ta formacja juniorska wydaje mi się troszkę znakiem zapytania. Oczywiście Jakub Poczta, Ostrovia, tutaj jak najbardziej plus, ale i ten Majcher potrafił pokazywać coś w tej drugiej lidze. Jednak pamiętajmy, to jest druga liga, to są troszkę inne wymagania, inne standardy, a kto wie, czy nie inne silniki dla tych gości przeznaczone właśnie na tę najniższą klasę rozgrywkową. Według mnie Rzeszów jest tutaj faworytem zdecydowanym, zresztą przygotowałem tutaj typ, już nie pytałem reszty ekipy zakręconych w lewo. Mój typ 53-37. Ja się tu spodziewam srogich batów. Zresztą tutaj a propos tej pozycji numer 2 mówiłem o zmianach, o rezerwach zwykłych Hierida czy Poczty. Nie wykluczam tego, że w pewnym momencie i to nawet dosyć wcześnie mogą już być może korzystać ze zmiany z tej rezerwy taktycznej.
Tak więc, no ale może się mylę, może tutaj Rzeszów wcale nie będzie aż tak mocny, może Opole mnie czymś pozytywnie zaskoczy, no ale wiadomo, że na żużlu to ani ja się nie znam, ani nikt tutaj w naszej ekipie Zakręconych w Lewo się na żużlu nie zna. To chyba tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy mecz, o ten mecz rzeszowsko-opolski. No i teraz by się przydało to ładne czarno-żółte tło, bo przechodzimy do meczu drugiego zaplanowanego na sobotę, meczu Unii Tarnów z PSŻ-em. I teraz chyba widzę, o co chodziło Adamowi. Faktycznie na tym czarno-białym tle, jak to mówię, smutnym, ponurym, jednak te czarno-żółte barwy PSŻ-u się ładniej prezentują, ładniej odznaczają i może faktycznie zostańmy już przy tym, jakie jest, jak tutaj pan i władca kanału Adam zarządził. Składy awizowane, no ekipa gości PSŻ Poznań w składzie tak do bólu krajowym, że no prawie się nie dało bardziej. To jest akurat nowum, jeśli chodzi o PSŻ. Przywykliśmy wszyscy chyba do tego, że PSŻ stoi obcokrajowcami, a ci zawodnicy krajowi to tacy, wiadomo, nie najlepsi. A tutaj proszę, Kacper Gomólski, Kevin Pfeiffer, Rune Holta, o którym jeszcze tutaj sobie trochę powiem, Robert Chmiel, to już doświadczony poznaniak, Jonas Seifert-Zalk, no w końcu jakiś obcokrajowiec i to od razu U24 i to dosyć mocny. Do tego Francis Gust i Oliwier Buszkiewicz awizowany, tak więc mimo że w ekipie z Opola już awizowany Jakub Poczta, Kacpra Grzelaka nie mamy tutaj, czy Sebastiana Szostaka, mimo że sobota dzień nieekstraligowy, Ostrovia mogłaby puścić, zresztą puszcza Jakuba Poczta. Jeśli zaś chodzi o ekipę Unii Tarnów, naszego spadkowicza z pierwszej ligi, pozdrawiamy Krzysia Dziamskiego, który to przewidział. No i faktycznie Unia Tarnów ląduje w drugiej lidze i na ten debiut wystawia Petera Ljunga, też starego znajomego z Poznania, do tego Oskara Bobera, Tero Aarnio, który w Poznaniu, jak to mawia Mati, toru nie powąchał, a chciał, Patryka Rolnickiego, Troja Bachelora, Piotra Świercza, no i puste miejsce pod piętnastką przygotowane pewnie dla Mateusza Gzyla, może dla Patryka Zielińskiego. Chyba nie ma, tak szczerze mówiąc, większej różnicy. No obaj na razie nie mieli zbyt wielu okazji, żeby się pokazać z jakiejś dobrej strony i nie sądzę, żeby w drugiej lidze, nawet w drugiej lidze to coś się miało w tej kwestii zmienić. Więc cóż, wracając do PSŻ-u. Świetni pierwszoligowcy Kacper Gomólski, Kevin Pfeiffer, może nie taki orzeł, chociaż w ekipie Gnieźnieńskich Orłów jeździł, ale też solidny pierwszoligowiec, taka druga linia, czasem słabsza, czasem lepsza. W drugiej lidze powinien sobie poradzić. Rune Holta na pewno wielkie zaskoczenie, wielki hit. Od początku twierdziłem, że wszelkie plotki na temat tego, że Holta przychodzi do Poznania, to bzdura i cały czas uważam, że bzdurą było jego ściągnięcie do Poznania. Ja jednak Uważam, że no może teraz patrząc na ten skład i widząc, że faktycznie nie ma w tej chwili kim jeździć, no bo wiadomo, jaka sytuacja jest z Łoktajewem i jaka jest z Borodulinem. No ale czy akurat Rune Holta na razie wsławił się tym, że nie pojechał w sparingu, bo jak to reprezentant Polski, zawodnik z licencją Z, obywatel Polski i zawodnik krajowy, ogólnie rzecz biorąc, do ubezpieczenia potrzebował kontrakt po angielsku. No i wsławił się tymi różnymi wygłupami pod taśmą w finale MPPK na własnym torze w Poznaniu. Także na razie jestem dosyć sceptyczny, jeśli chodzi o Rune Holtę i bynajmniej nie odczuwam z tego satysfakcji. No raczej jest to ten przypadek, kiedy nie cieszę się z tego, że mam rację, no ale może wejdzie ten sezon ligowy, może ruszy ta liga i może Rune Holcie coś tam przeskoczy na tryb faktycznie zawodniczy. Natomiast no, bardzo mnie cieszy obecność Jonasa Seifert-Salka, bo to jest zawodnik, który w zeszłym sezonie się pokazywał z bardzo dobrej strony. Tutaj jakieś głupoty, które opowiadał Piotr Paluch o tym, że gdzie po którymś z meczu spytaliśmy, czemu nie jechał Seifert-Salk, tylko akurat jego odstawiono od składu, to Piotr Paluch mówił, że w ostatnim meczu wszyscy sobie równie dobrze poradzili, to wolałem postawić na zawodników krajowych. No to była oczywista głupota, bo Jonas Seifert-Salk przez cały sezon prezentował się dobrze, a ci zawodnicy, którzy wtedy jeździli w tym meczu, w którym Seiferta-Salka zabrakło, no byli jednak, mieli ten jeden wyskok. Wśród nich Robert Chmiel, który miewa właśnie pojedyncze wyskoki, to już jego trzeci sezon, co prawda niepełny ten pierwszy, ale trzeci sezon w Poznaniu i no może tym razem będzie miał coś więcej niż te pojedyncze wyskoki. No Francis Gust oczywiście też wielki hit transferowy, jeśli chodzi o to zimowe, już nawet nie okienko, tylko te późniejsze wypożyczenia. Oliwier Buszkiewicz, no zobaczymy. Jeżeli pojedzie, no to znów będziemy stawiać znaki zapytania przy tych gościach z Ostrowi, czy oni faktycznie w Poznaniu będą jeździć, czy będą do tego Poznania wypuszczani. Natomiast jeśli chodzi o ekipę gospodarzy, no na pewno duży ból dla nich, że będą jeździć w drugiej lidze, ale tym składem wcale bym nie powiedział, że jakoś tutaj do tej drugiej ligi bardzo jakby mieli tę drugą ligę zdominować. Absolutnie nie. Peter Ljung to jest zawodnik, o którym wiemy, że ostatnio nie mógł dojść do siebie i nie wiem, co miałoby na razie wskazywać na to, że będzie dochodził właśnie w Tarnowie w drugiej lidze. Troy Batchelor, którego też ostatnio straciliśmy z radarów, no zawodnik, który się kojarzy oczywiście z świetnymi czasami Unii Leszno, no tylko że Akurat świetne czasy Troya Batchelora, no to też było tak jak Petera Ljunga jakieś 10 lat temu. To już jednak teraz mówimy o czasach, kiedy Kacper Gomólski był dobrze zapowiadającym się zawodnikiem, a teraz jest zawodnikiem, który bardzo dobrze sobie radził w pierwszej lidze i trafił do drugiej, którą powinien, jak to się mówi, wciągnąć nosem, aczkolwiek też spokojnie, bo jednak ten poziom się wyrównuje pomiędzy pierwszą a drugą ligą, więc też bądźmy ostrożni. Tero Aarnio, który ma coś do udowodnienia Poznaniowi, może to są nowi ludzie, może są jakieś zmiany, ale to cały czas jest Poznańskie Stowarzyszenie Żużla, ta sama organizacja, ten sam klub i faktycznie Aarnio ma coś tutaj do udowodnienia, że za wcześnie został skreślony. No, został skreślony tak naprawdę przed startem sezonu chyba. Patryk Rolnicki, no to myślę, że tutaj idealnie się to złożyło, ta dwunastka i czwórka obok siebie, bo podobnie myślę jak Robert Chmiel może mieć pojedyncze wyskoki. Na razie nic nie zapowiada, żeby było coś więcej. No chociaż obu tego życzę, oczywiście Robertowi bardziej. Oskar Bobert, no to już solidna drugoligowa marka, więc myślę, że to akurat taki chyba najpewniejszy punkt ekipy tarnowskiej, może poza juniorami, tylko że tu akurat ta ich pewność o czymś innym trochę świadczy. Natomiast no, w ekipie gospodarzy sporo znaków zapytania, w ekipie gości brakuje Chrisa Harrisa. To widać od razu. Co ciekawe, no, pomógł go sprowadzić do Poznania Tomasz Bajerski, mimo że wtedy jeszcze był menedżerem Apatora Toruń. Teraz przyszedł Bajerski do Poznania, wygryzł w pewnym sensie Adriana Gomólskiego i nagle nie powołuje Harrisa. Zresztą widziałem na Twitterze, że Harris już też chciałby dla Poznania jeździć. Przynajmniej tak pisał na Twitterze. Ile w tym prawdy, to wiadomo, tutaj nie zawsze można wierzyć w to, co się pisze w internecie. Mówi się, że telewizja kłamie. No, telewizji nie będzie na tym meczu, jak widać. No, telewizja kłamie, no może i zawodnicy też czasem trochę ubarwiają, żeby być dobrze odbieranymi przez kibiców. No i też pytanie, czy faktycznie pojedzie Oliwier Buszkiewicz, ale nawet bez Buszkiewicza i bez względu na to, kto pojedzie pod 15, no, formacja juniorska głównie za sprawą Gustca jednak wygląda lepiej w ekipie poznańskiej, tak więc możecie mówić, że nie kieruje się rozumem, że bardziej sercem. Możecie tutaj mówić, że po Krzyśku Dziamskim teraz ja będę czarnowidzem ekipy tarnowskiej, ale taki jest mój typ. Uważam, że PSŻ rozpocznie od zwycięstwa, aczkolwiek biorę pod uwagę to, że Chmiel wcale nie jest pewny, że Pfeiffer może nie być pewny, że coś jeszcze może nie wypalić. No Rune Holta też na razie nie dał powodu, żeby go jakoś komplementować. Na razie kojarzy się z Z wpadkami, powiedzmy w ten sposób. Ale tak jak mówię, formacja juniorska tutaj absolutnie po stronie PSŻ-u. Myślę, że nawet jeśli pojedzie Buszkiewicz, to ze Świerczem, czy z Gzylem, czy Zielińskim powinien dać sobie radę. A jeśli nie, no to przynajmniej odbierze jakąś naukę. Natomiast no ja jednak uważam, że mecze ligi wygrywa się nie dziadkami, tylko juniorami. Zresztą powtarzam to za człowiekiem, który tego dziadka do Poznania sprowadził. Dobra, to może tyle o Tarnowie i Poznaniu. Na pewno jeszcze będzie okazja o tych drużynach powiedzieć więcej. Oczywiście w podsumowaniu tej kolejki, oczywiście w kolejnych zapowiedziach kolejnych kolejek. Natomiast jest jeszcze jeden mecz, chociaż tutaj do omawiania nie ma zbyt wiele, bo mecz pierwsze derby Wielkopolski, ten powrót Piły został odsunięty w czasie, mecz przełożony z powodu takiego, że no te rzeczy jeszcze nie dojechały do Piły, jeszcze bandy tam nie są zamontowane, nie dojechały w ogóle do Piły. Kwestia zamontowania no to jest jeden dzień tak naprawdę, aczkolwiek gdyby dojechały nawet w piątek, w sobotę, no to ryzyko walkowera jest dosyć duże, tak? A akurat Polonia Piła to chyba ostatnia drużyna, która chciałaby walkover i walkover jest ostatnim, co Polonia Piła w tej chwili potrzebuje. Zresztą bądźmy szczerzy, nikt nie chce walkowerów, chcemy oglądać dobre ściganie. Tak więc mecz przełożony na razie na termin nieznany, ale też mam swój typ. 3 maja, czyli pierwszy termin rezerwowy. No to wydaje się chyba logiczne. I to tyle chyba. No pierwsze derby Wielkopolski w takim razie w drugiej kolejce w Poznaniu. Też z udziałem Polonii Piła. Też przełożone z 17 z Wielkanocy na 18 na lany poniedziałek. Zobaczymy, jak tam polewaczka, jak pan Janek w tej naszej poznańskiej polewaczce będzie się spisywał, ale o tym sobie porozmawiamy przy okazji zapowiedzi drugiej kolejki. Na razie zakończyliśmy zapowiedź kolejki pierwszej. Tak więc, drodzy kibice drugiej ligi żużlowej, no życzę Wam dużo emocji wspólnie z kanałem Zakręceni w Lewo. No oczywiście przed nami jeszcze zapowiedzi pierwszej ligi, Ekstraligi, podsumowania pierwszej ligi, Ekstraligi. No i postaram się jednak coś o tej drugiej lidze żużlowej też opowiadać. Dzięki Wam bardzo za uwagę. To byłem ja, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Zapraszam serdecznie do dania tych bicków w górę, dodania subków, czy co tam się na YouTubie daje. O, i mikrofon mi spadł na dobry koniec, tak więc to wszystko z mojej strony. To chyba taki sygnał, że już trzeba kończyć. Tak więc raz jeszcze dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Teraz jak to się wyłącza? Chyba tu. O, działa.